I cyk. Nowy dzień mazurski. Ja testuję kamerę DJI Osmo Pocket. Mój wczorajszy zakup. I co? Zaraz powiem coś więcej. Kabaryna już czeka. Zobaczcie na mnie. Odpalam kabarynkę. Jadę zobaczyć jakieś bunkry. Dowiedziałem się, że są u nas w Piszu. Dwa na pewno. Przejadę się tak rekreacyjnie, bo mój kolega Piotrek ma... Kurczę. Mój kolega Kuba ma jutro i pojutrze wolne, więc będziemy odpalali długą trasę rowerową jutro i najprawdopodobniej pojutrze. Więc dzisiaj kręcę się tu u siebie po mieście i okolicach niedalekich. No to jedźmy, kabarynka, brum, brum, brum. A ty, Leowelku, dalej jedź, tak będzie jak w tym kawale <clears throat> o Jasiu. Tak mi się tutaj przypomniało, że ostatnim razem, jak byłem w Piszu, powiedziałem, że pokażę wam pomnik Melchiora Wańkowicza. Właśnie to jest ten. To jest taki mazurski podróżnik był. Wiecie, teraz mogę ładnie się kamerą wam pokazać wszystko. No zobaczcie. Pykes. Tu mamy rzekę Pisę, tak? Wszyscy wiedzą, hotel Pisa. I co tu jest napisane, moi mili? Że Melchior Wańkowicz odbył podróż w 1935 po Warmii i Mazurach. I owocem tej wyprawy był reportaż pod tytułem Na tropach Smętka. Opisał w nim życie mieszkańców regionu. Odkrył dla <clears throat> Polaków szlaki jezior mazurskich, które przemierzał kajakiem. Podróż zakończył w Piszu, stąd wpłynął Pisą w kierunku Narwi. Pomnik wzniesiono w 75. rocznicę wydania Na tropach Smętka. Podobno jednej z najlepszych książek o Mazurach. A ja odpalam kabarynkę dalej. Cisnę na bunkry. Kabarynka, kabarynka.
Na razie do bunkrów nie dojechałem, ale znalazłem taki budynek, w którym kiedyś pracował mój tata na kolei. To chyba jest zwrotnica się nazywa, tak? Czy nie wiem dokładnie, jak się nazywa ten budynek. Oni tutaj właśnie zmieniali tory i tak dalej, i tak dalej. Tam kiedyś dużo takich wajch było, jak chodziłem. Bardzo mi się to podobało. No ale to było 20 lat temu. Bo teraz został tylko sam budynek. Kurczę, nie ogarniam tej kamery jeszcze. Został ten budynek. Nie byłem tutaj, kurczę, już tyle lat, nawet w tym miejscu. Dzisiaj na te bunkry jadę i tak sobie właśnie go obczaiłem po drodze. Więc się zatrzymałem z sentymentu, ale jadę szukać bunkrów dalej. Elo! O, patrzcie, trzeba tutaj zadzwonić. To jednak może być jakaś grubsza sprawa z tym schronem. To jest schron bierny Regalbau 502. Zaraz pojadę sobie do domu i poczytam sobie o tym, zapiszę sobie numer. No i wydaje mi się, że będzie jakiś ciekawy materiał z tego powodu. Zamknięte tutaj, nie można przejść. Tam z daleka jest taka tabliczka, pisze punkt oporu, pisz trasa historyczna. Więc pewnie będzie to taka, wiecie, głębsza historyjka.
Dobra. W takim razie ja mam trochę czasu, to jadę sobie na plażę miejską. Pokażę wam tą plażę jeszcze raz. To właśnie lepszą kamerą. Zjem sobie pączka, wypiję kawkę, pochilluję. Zadzwonię do pana od bunkrów. Czy tam pani, nie wiem, kto odbierze. I zobaczymy, co będzie dalej. A tutaj zaraz będzie taki mościk kolejowy. Ja wam pokażę. Zobaczcie, to był nasz stary most kolejowy. Taki stary, że hoj, hoj, hoj. I tutaj PKP, Polskie Linie Kolejowe oddały go jako obiekt na rzecz gminy w formie darowizny. Więc kolega mówił, że chyba będą w ogóle w jakieś szkło obrabiać. A tutaj mamy już nowiutki, ładniutki, nowy, ładny. Widziałem, że się niektórzy przyczepiają do moich zdrobnień, a ja po prostu lubię sobie zdrabniać, bo mi tak jest fajniej. O. Zobaczcie, jaki piękny łabądek. No i witamy na jeziorze Roś. Pączki, kawka, rowerek, tak baza. Baza tak sobie wita kolejny poranek ze swojego życia. Zobaczcie, pięknie tu jest.
No nic. Zaraz trzeba dzwonić do ludzi od bunkrów. Niech oni tam się nie opierdzielają, tylko robią trasę. Zobaczymy coś fajnego dzisiaj, mam nadzieję. Pogoda dopisuje. Niedobrze. No, bo jak jestem sam, to się mniej stresuję. Przy ludziach się zawsze stresuję, jak nagrywam, więc teraz właśnie oj, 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 osa lata, jebaniutka. No więc myślę, że się będę mniej stresował. Nie ma ludzi, więc lubię tak sobie solo. Jestem właśnie bardziej rozgadany, jak to widzicie, może to widać, może słychać, nie wiem. No nic, no nie zawracam wam gitarki. Zobaczmy, co się będzie rodziło. Cały dzień będzie jakimś takim spontanem wielkim, bo nie mam jakiegoś planu tak naprawdę. Słuchajcie, chyba nici z tych schronów będą, bo zadzwoniłem do pani, która jest w szkole. Powiedziała, że jutro o 12 mogę się z nią spotkać. Zwiedzanie schronu jest za darmo. Ale ja jutro chyba jadę na wycieczkę całodniową i pojutrze też, i później jadę. Zadzwoniłem na drugi numer. Pan powiedział, że weekendowo oprowadza. I w takim razie, jeżeli jutro będzie jakaś pogoda nie tako, nie halo nam nie wyjdzie, to pojadę sobie właśnie na te schrony i pokażę. A kurczę, chciałem to zobaczyć strasznie, bo to mnie już tak zainteresowało, wiecie. Ale nic, doczytam sobie, co to za schron i wam powiem, co to za schron. Jeżeli nie pojadę tam, to powiem. A teraz muszę sobie coś wymyślić. Ale na razie, zobaczcie, chilluję sobie. Bo chillowanie jest bardzo ważną podstawą. Podstawową rzeczą, bardzo ważną. I teraz będę to usprawniał każdego dnia. Będę robił sobie piękne poranki, bo jednak trzeba doceniać takie rzeczy, że można być w danym miejscu, w danym czasie. Co ja tam mogę wam dzisiaj jeszcze ciekawego pokazać? Moją szkołę podstawową i gimnazjalną, do której uczęszczałem wcześniej. Szkoła numer 4. Wiem tutaj z parasolem do 5 klasy. Parasol to Kuba, później jedziemy razem na szeroki ostrów. Zachód słońca. Będziemy gadać więcej coś. Pyk. Kurde, wieki tu nie byłem. Zrobię kółko i spadam, aż mnie wygonią.
Czekaj. Kurde, dobrze pamiętam to wejście. I mamy z tyłu. Dużo tu się nie zmieniło. Tak naprawdę. Chyba ten placyk tylko, ale pewnie też już parę lat stoi. <laughs> Ja się nie wypowiadał nawet. Hala sportowa tutaj. I wyjedziemy z tyłu. Uuu, zaraz się przyjebie. No nic. Kurde, wracam sobie do domu. Muszę dziadkowi pomóc skosić. Nie trawnik, ale żywopłocik. I kurczę, jak nie tego bunkru, to chyba wezmę i zmontuję zaraz Q&A i wstawię dzisiaj. I później właśnie pojeździmy z Kubą, Karoliną i pewnie Ajkiem. To sobie dogram tutaj drugą część, także Elson, moi mili, miłego dzionka, chociaż pewnie już oglądacie to wieczorem, to miłego wieczoru wam tu życzę. A ja jadę do babci. No i jedziemy dalej, patrzcie, kto z nami jest. Kakas, kakasik.
Od razu wstaję z łóżka.
Idziemy tutaj. Tak, jedziemy. Jest jeszcze Kuba. No.
Witam ponownie.
<laughs> Jedziemy na Szeroki Ostrów.
Tak.
Dobrze mówię, Szeroki Ostrów, jedziemy sobie.
Nad jezioro Śniardwy.
Tak, na zachód słońca. Bunkrów nie było, a i tak będzie zajefajnie.
Ogłasza na razie decyzji dotyczących przyszłości koalicji. Marcin Zaborski teraz z nami.
Jestem, dzień dobry.
Dzień dobry, Marcinie. Wciąż sporo gorzkich słów pada między koalicjantami.
Ajek, siema.
Nie,
Nie udało się. Ajek. Ajek. Powiedz coś, bo Kuba już powiedział.
Czekaj, założę skarpety choć.
Widzisz? Musi mieć dwie, żeby coś mówić.
Musi mieć prezencję.
Arek, obudziłeś się?
Tak?
Makita, masz litra. Patrzcie u Ajka.
Gacie brudne.
Jakie gacie, stary.
A co ty, Osany? Gacie trzymasz w pokoju?
No gacie. Tutaj kiedyś taka historia była dosyć śmieszna, nie Kuba?
Ale bardzo. A nie jedna.
No. Jak Ajek powiedział, że nie ma nikogo u niego w domu. <laughs> A może powiem to później, co? Później, później, później.
Może lepiej później. Nie, nie mów tego.
Czego? Śmieszna historia z życia.
No ale to takie nasze pamiętniki.
Małolatów. No. <laughs>
Widziałeś to łóżko? Zrobił sobie sam.
Zrób to sam?
Zrobił to sam. Biurko też.
Gdzie jedzie Marek?
Nie wiem. Jutro pracujesz? No. Na którą?
Tak?
Na rano. Której?
Jedziesz z nami jutro?
A skończę.
No i proste, nie? Aż skończy.
No proste, no do której? To ja skończę.
Jedziemy jutro na rower, Alek.
O której?
No, a o której będziesz?
Nie wiem.
Koko? Dobra, kotka, jesteś najlepsza. Weź, czekaj.
Dostawcze Volkswageny Caddy Legend Edition i Crafter LT Edition. W 100% niezawodne. W 100%.
Się budować?
Nie, nie trzeba ci budować.
Kurczę. Chłopie. Dobra, jest akcjona. Kurde, co tu się znowu dzieje? Dobra. Jest akcja, animacja. Jesteśmy na Śniardwach. I jest kozacki zachód słońca. Ojej, już tutaj ktoś tutaj, zobaczcie, już sobie robi. Jakieś sprzęty mają ludzie. Zobaczcie, jakie dziki.
Jak to ustawić jakoś? A to musimy jeszcze gdzieś iść chyba, co?
Tam dalej, tam dalej.
Jeszcze dalej, nie? O kurde.
No potem będzie widać bardziej, że lepiej.
O, gdzie?
No to też już jest tak. Koko. Nie, bo to ktoś jest i ja nie wiem, czy sami czy nie.
No i widzicie, co my tu mamy. Oj, cofnąłem telefon jeszcze. Co my tu mamy? O kurczę. Mazurskie Hawaje. My tu mamy, jak to powiedział mój kolega Kuba. Tu jeszcze widać, ludzie śpią sobie w namiotach. Polują na piękne zachody słońca i wschody. Mają mega sprzęcik. Jak było można zobaczyć. Tam idą moi ziomale sobie. Chyba ziomale.
Siema, ziomek. Jak zachód?
Hawajski.
Zaszedł.
<laughs> Hawajski. O. A jak bawi się z pieskiem?
To piesek bawi się zajkiem.
Tak. A jak też pije piwo zero.
Nie, ale kupiłem piwo.
Cicho.
Darka nie ma takiego piwa.
O, tutaj kozac.
Próbował wyskoczyć i nie się odbijał. Za wysoko było.
Słuchajcie, ja się z tego pięknego miejsca żegnam z wami. Piwkiem zero, oczywiście, bo ostatnio moje ulubione. I soczki też pił. Ale chciałem powiedzieć, że jutro pójdziemy chyba nad jezioro Bełtany i jak będzie fajna, ładna pogoda, to będę się kąpał. Także do widzenia.